Uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Dzieło najwybitniejszych umysłów doby oświecenia, którym leżało na sercu dobro naszej ojczyzny. Konstytucja miała i do tej pory ma dla Polaków ogromne znaczenie. Stanowi symbol, świętość narodową, a jej ideały przekazywane są kolejnym pokoleniom rodaków. Miasta Siedlce Andrzeja Sitnika i Podlaskiego Społecznego Komitetu Obchodów Świąt Narodowych pragnę serdecznie powitać wszystkich uczestników miejskich obchodów dwustu trzydziestej drugiej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Witam prezydenta miasta Siedlce, pana Andrzeja Sitnika, a także zastępcę prezydenta miasta Siedlce, pana Roberta Szczepanika. Witam Jego Ekscelencję biskupa siedleckiego doktora Kazimierza Gurdę wraz z przybyłymi na dzisiejsze uroczystości duchownymi. Witam parlamentarzystów regionu siedleckiego w osobach Waldemar Kraska, wiceminister zdrowia, senator R P. Krzysztof Tchórzewski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Kamila Gasiuk-Pihowicz, posłanka na Sejm. Witam przedstawicieli samorządu szczebla wojewódzkiego. Dyrektora Urzędu Wojewódzkiego Delegatura w Siedlcach, panią Anna Kaszuba. Witam pana Wojciecha Kudelskiego, radnego Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Dyrektora Urzędu Marszałkowskiego Delegatura w Siedlcach, pana Dariusza Stopę. Witam przedstawicieli władzy samorządowej, dyrektorów i kierowników jednostek wszystkich szczebli samorządowych. Witam przewodniczącego Rady Miasta Siedlce, pana Henryka Niedziółkę oraz pozostałych radnych Rady Miasta Siedlce. Witam przedstawicieli wojska na czele z podpułkownikiem Waldemarem Smętkiem z osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia generała broni Tadeusza Buka oraz kapitana Tomasza Adamczyka z osiemnastego Siedleckiego Batalionu Dowodzenia. Witam pana podpułkownika Mariusza Misiurę z Wojskowego Centrum Rekrutacji. Witam serdecznie i dziękuję za obecność Kompanii Honorowej, którą dowodzi dzisiaj kapitan Norbert Pielka.
A z ratusza jest wykonywany hejnał pod tytułem Witaj Majowa Jutrzenko. Wykonawcą hejnału jest pan Jarosław Wójcik. Witam przedstawicieli służb mundurowych, Służby Więziennej, zastępcę dyrektora Zakładu Karnego podpułkownika Tomasza Frankowskiego, przedstawicieli policji w osobie zastępcy komendanta miejskiego młodszego inspektora Piotra Chromińskiego, Straży Pożarnej w osobie pana Andrzeja Celińskiego, komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach, Straży Leśnej w osobie pana Jerzego Osiaka, nadleśniczego, Nadleśnictwo Siedlce. Witam przewodniczącego Podlaskiego Społecznego Komitetu Obchodów Świąt Narodowych, pana Antoniego Jastrzębskiego. Jest z nami jego magnificencja rektor Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach, profesor doktor habilitowany Mirosław Minkina, a także doktor Bożena Piechowicz, rektor Akademii Nauk Stosowanych Mazowia w Siedlcach. Serdecznie Państwa witam. Witam również pana Adama Skupa, dyrektora Mazowieckiego Kuratorium Oświaty, Delegatura w Siedlcach. Witam wszystkich dyrektorów i nauczycieli miejskich szkół wraz z przybyłą na dzisiejsze uroczystości młodzieżą. Witam również bardzo serdecznie zastęp, zastępy harcerzy Z H P i Z H R. Witam przedstawicieli siedleckich organizacji, stowarzyszeń i zakładów pracy, przedstawicieli oddziałów Z U S i K R U S. Witam przedstawicieli środowisk kombatanckich i osób represjonowanych. Witam i dziękuję za liczne przybycie pocztom sztandarowym, w tym sztandarowi osiemnastego Siedleckiego Batalionu Dowodzenia. Witam serdecznie wszystkich mieszkańców miasta Siedlce i regionu, gości i dziękuję, że znaleźliście Państwo czas, by przybyć na dzisiejsze miejskie obchody. W imieniu prezydenta miasta Siedlce słowa wdzięczności i podziękowania kieruję na ręce księdza biskupa siedleckiego Kazimierza Gurdy za sprawowanie dzisiejszej mszy świętej w intencji ojczyzny oraz za wygłoszoną homilię. Poproszę teraz pana prezydenta Andrzeja Sitnika o zabranie głosu.
Szanowni mieszkańcy, drodzy goście. W polskiej tradycji trzeciego maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania. Corocznie trzeciego maja oddajemy hołd bohaterom w imię naszej tożsamości, wolności i przyszłości ojczyzny. dwieście trzydzieści dwa lata temu Sejm Czteroletni uchwalił ustawę zwaną Konstytucją trzeciego maja, która gruntownie zreformowała państwo. Usprawniła władzę ustawodawczą, znosząc godzące w pomyśl Rzeczpospolitej liberum veto, wzmocniła władzę wykonawczą, króla i rząd. Przyniosła zmiany systemu obronności kraju, ustanawiając nowoczesne siły zbrojne, wojsko stojące na straży suwerenności państwa i jego obywateli.
Bomba będzie się zaraz.
Sejm Czteroletni podjął kroki na rzecz stworzenia nowoczesnej administracji, naprawy skarbu państwa, poprawy sytuacji społeczeństwa. Ustawa zasadnicza niosła nadzieję na przemiany, a przede wszystkim była zwiastunem naprawy państwa i ocalenia suwerenności Rzeczpospolitej.
Dobrze, że się oddala.
Ówcześni reformatorzy, ojcowie konstytucji, którymi byli Hugo Kołłątaj, Stanisław August Poniatowski, Stanisław Małachowski czy Ignacy Potocki, odnosili się do dobra wspólnego, a to przywracało wiarę w ocalenie, mądrość narodu, budziło ducha patriotyzmu i narodowej dumy. Dzieło to wprowadziło Polskę do grona nowoczesnych, oświeconych państw. Uchwalona konstytucja była pierwszą taką w Europie, a drugą na świecie. I choć żywot konstytucji był krótki, a Rzeczpospolita zniknęła wkrótce na ponad wiek z mapy Europy, nie sposób przecenić geniuszu jej twórców oraz treści jej zapisów. Podążając za tradycją zainicjowaną przez naszych przodków, dziś spotykamy się na skwerze generała Tadeusza Kościuszki, by uhonorować dokonania ludzi, którym zależało na dobru naszego państwa. Niech ten dzień służy zacieśnianiu wspólnych, patriotycznych więzi. Konstytucja trzeciego maja powinna być dla nas wzorem myślenia o odpowiedzialności za państwo i troski o dobro wspólne. Dobro, którego w obecnych czasach nam potrzeba i które powinniśmy pielęgnować. Dlatego też niezależnie od politycznych podziałów i sporów, dzielących nas różnic, starajmy się szukać drogi do porozumienia. Jak wielką wartością dla wszystkich pokoleń Polaków była i jest wolna i niepodległa ojczyzna.
Współczesna konstytucja z pewnością nie jest wolna od mankamentów. Dla nas jednak, polskich obywateli stojących na skwerze generała Tadeusza Koś-, Tadeusza Kościuszki, tu i teraz, to ona jest najważniejsza. Warto zwrócić uwagę na gwarancje w niej zawarte. Wolność słowa, swobody obywatelskie, trójpodział władzy i mechanizmy jej ograniczania. To standardy zapewniające funkcjonowanie nowoczesnego, demokratycznego państwa polskiego. Państwa wolnego, które chroni obywatela przed każdą naruszającą ludzką godność ideologią. Szanowni Państwo, już od ponad roku nasze myśli są razem z Ukrainą, broniącą swojej wolności w starciu z rosyjskim najeźdźcą. Napaść Rosji na Ukrainę to dowód, że wolność i niepodległość nie są dane raz na zawsze. Cieszę się ogromnie i składam z tego miejsca podziękowanie dla wszystkich siedlczan, którzy otworzyli swoje serca dla potrzebujących, nieśli i nadal niosą różnoraką pomoc osobom z Ukrainy, które znalazły schronienie w naszym mieście. Kończąc, pragnę podziękować wszystkim obecnym za patriotyczną postawę. Dziękuję księdzu biskupowi i czcigodnym kapłanom za dzisiejszą mszę świętą i homilię. Dziękuję pocztom sztandarowym, organizacjom kombatanckim, służbom mundurowym, wszystkim oficjalnym delegacjom, młodzieży szkolnej, orkiestrze wojskowej oraz mieszkańcom i gościom biorącym udział w uroczystości. Wszystkim Państwu życzę radosnego i wiosennego świętowania. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Kolejnym etapem dzisiejszych obchodów będzie odczytanie apelu pamięci, a następnie poproszę kompanię honorową do oddania salwy honorowej. Apel pamięci odczyta podporucznik Magdalena Wardzyńska. Zapraszam.
Mieszkańcy Siedlec i okolic, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu przy pomniku Tadeusza Kościuszki, aby z okazji dwieście trzydziestej drugiej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca brali jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadając ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu!
Wzywam twórców Konstytucji trzeciego maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego oraz Ignacego Potockiego i Huga Kołłątaja. Przywołuję posłów Sejmu Wielkiego, którzy trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalili pierwszą w Europie konstytucję. Wołam wszystkich rodaków, którzy wówczas podjęli trud ratowania ojczyzny. Stańcie do apelu! Cześć i pamięci! Wołam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego i generała Tadeusza Kościuszki, którzy w wojnie polsko-rosyjskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku stanęli w obronie Konstytucji trzeciego maja. Stańcie do apelu! Przywołuję wszystkich, którzy na przestrzeni dziejów stawali w obronie wartości zawartych w Konstytucji trzeciego maja i wcielali w życie jej przesłanie. Stańcie do apelu! Do was wołam potomni. Niech twórcy Konstytucji trzeciego maja na zawsze pozostaną w naszej pamięci, a majowe wartości, wolność i demokracja zapadną w nasze serca. Stańcie do apelu!
Na pas. Broń. Spocznij. Do salwy honorowej. Trzema. Ładuj. Salwą. Pal. Ładuj. Salwą. Pal. Ładuj. Salwą. Pal. Zabezpiecz. Broń. Przez pierś. Broń. Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz. Na prawo. Patrz.